Siema!
Siema, z tej strony Paweł i Paweł. Jak byłem mały, to mój sąsiad miał quada. To było, to było no, lata dziewięćdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych i ja tak bardzo zazdrościłem temu mojemu sąsiadowi, bo on miał quada, ja nie. A dzisiaj za nami stoi quadów pięć. I nawet taki, na których taki bęben jakiego, nie najgorzej wygląda. W tym miejscu chciałbym też podziękować, to chcielibyśmy podziękować właścicielowi toru Pitbike Brzezia Łąka za użyczenie tego toru i możliwość zabawy na nim.
Chcielibyśmy.
Jak ktoś chce w bezpiecznych warunkach przy, pojeździć, pobawić się, to właśnie to jest najlepsze miejsce, a szczegóły znajdziecie w opi-, w opisie. A teraz zapraszamy Was do dalszej części naszego odcinka.
Jak widzicie, wszyscy się dobrze bawią na, e, dziś, na dzisiejszym naszym evencie. Do tej zabawy przyczynia się między innymi bezpośrednio quad H P trzy E C. Najmniejszy ze wszystkich e, quadów. Quad, który z kolei dysponuje jak na tak małe rozmiary dosyć pokaźną mocą, bo jest to aż tysiąc dwieście watów. Ten silnik o tej mocy pozwala rozpędzić ten pojazd do nawet dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Co, jak uważam, na takie maleństwo, jak dla dziecka, jest jak najbardziej przyzwoicie. Bateria. Bateria y, ma czterdzieści osiem woltów, dwadzieścia y, amperogodzin. Pozwala nam to na przejechanie około trzydziestu kilometrów. Quad jest mały, poręczny, posiada bieg wsteczny i trzy tryby jazdy. Jakie są maksymalne prędkości na tych trybach jazdy? Nie wiem, bo quad nie ma licznika. Ale posiada tak na dobrą sprawę napęd na łańcuch, jeden centralny hamulec tarczowy oraz z tyłu jeden amortyzator i z przodu dwa amortyzatory.
Czyli razem trzy.
Dokładnie, czyli razem trzy.
Tak, już skończyłeś? Już, już.
Tak, teraz proszę bardzo. Wykaż się wiedzą y, o następnym pojeździe.
Słuchajcie, bardzo podobna nazwa, różni się tylko jedną literką, H P trzy E B. H, tutaj mieliśmy pojazd taki dla trzy czterolatka, tutaj raczej pięć sześć. Pamiętajcie, że każdy z tych pojazdów to nawet nie jest tyle wiek, co wzrost. I siedmiolatek na tym i na tym też pojedzie, tylko będzie wyglądał
Zabawnie.
zabawnie. Tutaj mamy e, taki przedział raczej pięć sześć lat, w tym e, tak trzeba tutaj strzelać. Moc zabójczy tysiąc watów i pozwala tysiąc sześćdziesiąt watów, tak, masz rację, e, i to pozwala rozpędzić pojazd e, do około dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę przy zasięgu do trzydziestu kilometrów.
tysiąc sześćdziesiąt nawet.
Mamy trzy tryby jazdy. Tak jak w tym i tak naprawdę jak w każdym pozostałym. Nie podamy Wam prędkości maksymalnych na poszczególnych trybach jazdy, bo pojazdy nie posiadają licznika. Bateria, bateria dwanaście amperogodzin i całe czterdzieści osiem woltów. Co jeszcze? Ach, wspomniałeś Ty o zawieszeniu, to ja też powiem.
Tak.
Tutaj mamy podobnie jak tu trzy amortyzatory, dwa mamy z przodu, jeden centralny z tyłu i z tyłu tarczę hamulcową. Co jeszcze? Chyba wszystko.
Napęd.
Napęd.
Zapomniałeś o napędzie, bo jest różnica tutaj w napędach.
Tak, bo tutaj jest przeniesiony za pomocą łańcucha. Tutaj mamy z tyłu w osi, yy, w osi. Aha, tutaj mamy trzy tarcze hamulcowe, bo, bo nie wiem, ja się chyba rozpędziłem, ale tutaj mamy trzy tarcze hamulcowe. Jedna jest z tyłu centralna i dwie z przodu.
Dobra, tutaj też, przepraszam, tutaj też <laughs> trzy tarcze.
E, mamy następny pojazd, który jest dla takich dzieci. No, po, no wskocz dziecko, no wskocz, wskoczysz.
A, żeby, a, a co, ja nie wskoczę, co? Ja nie dam rady? Proszę bardzo. Można? Można.
O, patrzcie, ja też mogę. O, patrzcie, o, ja mogę.
No dobra. Co mamy y, tutaj? Mamy model H P trzy E A. Y, silnik o mocy tysiąc watów, prędkość maksymalna bez zaskoczenia dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Tutaj odrobinę różni nam się y, zasięg, ponieważ tutaj zasięg jest odrobinę mniejszy niż w pozostałych.
Wynosi do dwudziestu pięciu kilometrów. Co do napędu, napęd jest jak w modelu H P trzy E B. Mamy centralnie silnik połączony, e, z mostem, więc tak na dobrą sprawę tutaj wielkiej różnicy pomiędzy tymi modelami nie ma. Ale tutaj mamy już cztery tarcze. Każda tarcza do, e, jednego koła. Dwie z przodu, dwie z tyłu. Z tyłu mamy jeden centralny amo-, amortyzator. Z przodu, tak na dobrą sprawę, dwa.
A możemy mieć na złą sprawę trzy?
Na złą nie, na dobrą.
Słuchajcie, kolejny pojazd. To już przechodzimy do wagi raczej ciężkiej, ponieważ te pojazdy ważyły po około pięćdziesiąt pięćdziesiąt parę kilogramów. Tutaj mamy całe sto dwadzieścia kilogramów masy. Taki, taki już dla mnie. Całkiem fajnie się nim jeździ, poważnie. H P pięć E. Yy, przeznaczony dla nastolatków, ale osoby dorosłe spokojnie odnajdą się na tym i będą miały bardzo dużo e, zabawy. Taki model stylizowany bardziej na sportowy niż na jakiś przeprawowy, ale po takim torze i po innych dziurach naprawdę super, e, daje sobie radę. Moc tysiąc pięćset watów może, może nie zaskakuje, bo na papierze to nie zaskakuje.
Przyjemnie.
Tutaj tak, ale wystarcza do tego, żeby naprawdę fajnie się bawić i troszeczkę się poślizgać. Zasięg. Zasięg tutaj do czterdziestu kilometrów. Należy pamiętać o tym, że jak będziemy którykolwiek z tych pojazdów topić w jakimś błocie, to możemy nie przejechać nawet dziesięciu, ale w warunkach takich bardzo optymalnych do czterdziestu kilometrów nim przejedziemy. Bateria tutaj jest dwadzieścia amperogodzin i sześćdziesiąt watów, jeśli, volt, jeśli chodzi o prąd, jak z niej płynie.
Volt.
Co jeszcze? Ach, amortyzatory. Mamy tutaj trzy amortyzatory, z tyłu jeden centralny. E, silnik również e, jest ustawiony właśnie tak, zaglądam, żeby się nie pomylić.
Z tyłu.
E, silnik również jest z tyłu. Z tyłu ma amortyzator centralny, z przodu mamy dwa amortyzatory. Są one tutaj już regulowane. Możemy sobie troszeczkę tam pogrzebać, usztywnić je, nieco e, zmiękczyć wedle życzenia. I o czym jeszcze powinienem powiedzieć? O hamulcach. Z przodu mamy dwie tarcze, z tyłu mamy też dwie tarcze, tak? Dwie tarcze mamy? Dwie tarcze, no, czyli cztery.
Tak, dwie tarcze oczywiście.
Każde koło ma swoją własną, osobistą e, tarczę. Kurczę, jak jest tak dużo tych pojazdów, to aż ciężko zapamiętać, który ma ile czego. <laughs> Żeby jakby nie mogły mieć wszystkie tyle samo. Ale czym by się wtedy różniły?
No dokładnie.
To, to jest to. No i co jeszcze? I chyba tyle.
Prędkość maksymalna?
Do czterdziestu kilometrów na godzinę. Nie powiedziałem tego?
Nie.
A to o zasięgu mówiłem, że czterdzieści, bo widzicie, czterdzieści, czterdzieści i mi się wszystko już tutaj e, zmywa. E, to jest to. No i chyba tyle, ale zobaczcie, że naprawdę tutaj z tyłu to co prawda za bardzo miejsca za mną nie ma, ale no jedna osoba taka sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu jak ja spokojnie sobie na tym siedzi.
Wiesz co? Jeszcze tutaj ja bym, bo na deskach kreślarskich w mojej ocenie, wiesz czym się tutaj inspirowali? Yamahą Raptor.
Nie wiem.
Jak ja patrzę na tego quada, on bardzo mi się kojarzy z Yamahą Raptor.
Nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Ostatni model. Nasz Samuraj, który już jakby nie patrzeć jest przeznaczony dla najstarszych użytkowników, ponieważ już nawet naklejka, którą mamy, pokazuje, że nie może wsiadać osoba, która ma mniej niż szesnaście lat. Jest to pojazd największy i tak na dobrą sprawę dysponuje największą mocą ze wszystkich, ponieważ silnik ma całe trzy tysiące watów. Ten silnik pozwala nam rozpędzić pojazd nawet do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Co ważne, pojazd ma trzy tryby jazdy, więc tak na dobrą sprawę tutaj już moglibyśmy zmierzyć, bo ma licznik, ale powiem szczerze, nie, w tych warunkach nie zrobiliśmy tego, bo się za dobrze bawiliśmy patrząc, e, jak jechać dalej, patrząc na tor.
W tych warunkach, znaczy przede wszystkim tutaj jeżdżąc nie patrzymy się na licznik, tylko patrzymy się na to, żeby sobie i innym użytkownikom nie zrobić krzywdy, no bo bezpieczeństwo tutaj jest najważniejsze.
Co do wagi. Waga, jakby nie patrzeć, już ciężka. sto trzydzieści kilo, e, kilogramów, ale waży on tyle z racji tego, że ma też największą baterię, ponieważ bateria jest o pojemności aż trzydziestu dwóch amperogodzin. E, to wszystko pracuje na napięciu siedemdziesięciu dwóch voltów. Zasięg największy, bo nawet do czterdziestu kilometrów, prędkość największa, moc największa i waga największa i wymiary największe.
Waga największa?
Ja mając sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, bez problemu tutaj się mieszczę. Co więcej, da radę nawet przewieźć dwóch Pawłów. Zapraszam Cię z tyłu tym razem.
O, o, tym razem ja z tyłu.
Tak jest.
Aż przysiadł jak usiadłem.
No właśnie.
Nawet jest takie oparcie specjalnie dla mnie tutaj przygotowane, żeby mi tutaj lędźwia podtrzymywało. A tak wygodnie bym powiedział. Nawet jest z czego się złapać. Jakby ktoś chciał się przejechać nieco dalej, choć przy czterdziestu kilometrach to nie wiem, czy to aż tak daleko. Yy, Od biedy można by było tutaj próbować jakieś sakwy jeszcze mm, dołożyć.
Ale ten pojazd ma coś, czego nie mają pozostałe. A konkretnie?
Lusterka.
E, też, ale nie o tym mówię. Wyciągarka. Ponieważ ten quad wyposażony jest normalnie w wyciągarkę. Także no, możemy już tutaj powiedzieć, że mamy taki odrobinę bardziej profesjonalny sprzęt A T V.
Ech, no, na pewno tak jest, bo pomijając wyciągarkę, mamy tutaj ochraniacze na dłonie, handbary. No, te lusterka, o których wspomniałem, nie wiem, czy to będzie potrzebne, ponieważ pojazd i tak nie ma homologacji. Natomiast zdecydowanie tutaj najwięcej się dzieje.
No i też nie możemy zapomnieć, że mamy przestrzeń bagażową tutaj z przodu również. Więc
Na ryby, na grzyby. <laughs>
na wszystko. <laughs>
Każdy z tych pojazdów e, posiada biegi. Nie wiem, czy o tym wspomnieliśmy, czy nie.
Tak.
Generalnie każdy e, z tych pojazdów posiada biegi. E, Tutaj te pierwsze w tych, e, te pierwsze trzy biegi naprawdę nikogo raczej nie powinny zaskoczyć. E, Moja córka mająca trzy lata bez kłopotu sobie poradziła na tym najmniejszym zielonym, potem się przesiedliśmy tutaj na tego niebieskiego, nawet próbowała na tym czerwonym i jakoś tam sobie dała radę. Może to nie było dla niej najbardziej komfortowe, ale spokojnie jakoś sobie przejechała się. Natomiast jednak najlepiej ona in-, czuje się na tym najmniejszym, na tym zielonym i na niego najchętniej wsiada. Na pierwszym biegu absolutnie wszędzie sobie jedzie i jak jeździłem u siebie po okolicy, to ona poruszała się z takim tempem bardzo szybkiego marszu. Znaczy może marszu, o może tak, to jeszcze nie był bardzo szybki marsz, ale to już był taki marsz. Eee, I trzeba było ją od czasu do czasu nawet trochę podbiec, podgonić, bo tak przez chwilę mogę pójść szybko, ale zaraz wracam do normalnego tempa. <laughs>
No tu powiem Ci tak, strach pomyśleć, co by było, jakby wsiadła na to.
Tak, bo tutaj, <laughs> czy tu, czy tu, e, jeżeli już mamy e, bieg ten niższy, jakiś tam low wrzucony, to nie ma czegoś takiego jak przeprosi i mimo wszystko, no tamta prędkość już odpycha się to do przodu, tak?
Już, już swoje robi.
Więc tutaj trzeba by było dość dobrze biec. Taka, takie tempo, myślę, e, maratończyka.
na te czterdzieści kilometrów. To by było takie do utrzymania.
Pamiętajmy również, że pomimo tego, że pojazdy nie posiadają e, homologacji, ale wszystkie tutaj pięć pojazdów jest wyposażonych w oświetlenie. Co tak na dobrą sprawę, jak widzicie tutaj za nami, jak młodzież szaleje na torze, kiedy się trochę bardziej zakurzy, jednak to oświetlenie się przydaje, bo jakby nie patrzeć, wtedy w jakiś sposób są, e, jesteśmy widoczni dla innych e, użytkowników.
Znaczy poprawia to naszą widoczność, może w ten sposób.
Tak, dokładnie. Poprawia to naszą widoczność. Pamiętajmy jeszcze o hamulcach. Tutaj hamulce są po prostu na linkę. Tutaj mamy hamulec. Jeden jest na linkę, drugi jest hydrauliczny. No a w dużych maszynach, no to już wiadomo, tylko i wyłącznie hamulce hydrauliczne.
Hydraulika. Przed nami jedni z testerów tych pojazdów. Yy, najmniejsza moja córka, córka jeździłaś na tym? Tak? Powiedz tak. Nie, nie powiesz. A dobrze ci się jeździło? Tak? A szybko to jeździ? A jak szybko jeździ? Jak psi patrol? No dobra, przed kamerą to ona nie chce za bardzo mówić. Na pewno nic nie powiesz? Dobra, a tobie?
No, Borys Łundziakiewicz.
Jak masz na imię?
Jeździ się fajnie, szybko.
Szybko?
A ile masz lat?
jedenaście.
jedenaście.
jedenaście lat i na tym się mieścisz spokojnie.
A ile masz wzrostu, pamiętasz?
Metr pięćdziesiąt pięć, coś takiego.
Okej, czyli bez problemu sobie radzisz tutaj e, z tym kładem. Co możesz o nim powiedzieć? Jak się prowadzi?
Fajnie.
Fajnie, rozumiem.
Łatwo się prowadzi.
A jakieś wady mógłbyś jego znaleźć? Ciężko, co? <laughs>
Za dużo dobrej zabawy. Dobra. I teraz do ciebie pytanie. Lat masz?
E, Janek.
Nazywasz się?
Janek Krzywania, e, mam lat dwanaście, e, skończyłem kilka dni temu. No i natomiast tego pojazdu, no to mógłbym powiedzieć tak, że szybko dosyć jeździ. Moje wady to, y, że nie ma aż takiego dużego zakrętu, y, w sensie zasięgu skręcania.
Czyli ma duży promień skrętu.
Tak, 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 tak ciężko idzie dosyć. Ale tak to to fajnie się jeździ. Myślę, że
Jeszcze ile masz wzrostu?
metr czterdzieści dwa, coś takiego.
Metr czterdzieści dwa. I wszyscy sobie radzą. Ja mam metr osiemdziesiąt trzy. Wyglądam na tym pojeździe tak, jak wyglądam. Już nic nie jestem w stanie tutaj za bardzo zmienić.
A Paweł, no cóż, też nie jest w stanie niczego zmienić.
Metr, metr siedemdziesiąt trzy, ja jestem Paweł, ja mam lat trzydzieści cztery, ja się dobrze bawię, bo ja jestem dużym dzieckiem, ja bardzo lubię takie zabawy. Quad bardzo fajnie się prowadzi, ma biegi do przodu, do tyłu, jeździ szybko i wolno, w zależności od tego, jaki mamy tryb jazdy. Bardzo fajnie, cześć. <laughs> Kończąc dzisiejszy odcinek, Pawle, kilka zdań. Pojazdy fajne, zabawki dla dzieci naprawdę fajne.
Słuchaj, ja jak, po, jak wziąłem do domu tego najmniejszego, to ja sam z sąsiadem <laughs> jeździliśmy na zmianę.
Więc zabawki nie tylko dla dzieci. Eee, więc powiem Ci, że chyba będziesz musiał, musiał wziąć też tego największego do domu, żeby się pobawić.
Tak, bo, tak, bo ja już w ogóle mam pomysł, wezmę tego największego, tego najmniejszego i myślę, że za jakiś czas pojawi się filmik, gdzie moja córka na nim, a ja na nim jedziemy sobie po mojej okolicy pojeździć, nie wiem czy zwiedzać, ale po prostu się pobawić.
Generalnie fajne pojazdy, przyjemne w prowadzeniu. Nie można powiedzieć, żeby były jakieś coś złego o nich, no bo na, tak na pierwszy rzut oka, na testy na torze, no nie wykazały się ani awaryjnością, nie wykazały się błędami.
Ale w ogóle ile one tutaj wytrzymały, bo one wytrzymały mój ciężar, nawet ten najmniejszy wytrzymuje mój ciężar. Eee, tutaj co chwilę zmieniały użytkowników, więc i tutaj nawet, no dobra, ryska może jakaś jest, ale to jest plastik, słuchajcie, to ma służyć for fun, a nie żeby tam jechać, jechać tym w niedzielę do kościoła.
Dokładnie. Na salony.
Czy jak ktoś chce, to, to tamten tak.
Jak najbardziej.
Eee, natomiast e, zdecydowanie pojazdy bardzo e, wytrzymałe, co pewnie zobaczycie gdzieś w przebitkach, jak tutaj, e, co tu się wyprawiało.
Serdecznie Wam dziękujemy za obecność. Cieszymy się, że z nami cały czas jesteście, że nas oglądacie. Dajcie znać, co sądzicie na temat tych pojazdów. A oprócz tego serdecznie zapraszamy Was na naszego Facebooka, zapraszamy Was na naszego Instagrama. Widzimy się, mam nadzieję, też na e, TikToku. I naszym tradycyjnym siema kończymy dzisiejszy odcinek.
Siema!